O, zapomniałem, że przecież będzie bez cięcia. E, jeśli jesteś moim widzem, kiedyś taki film nagrał mój serdeczny kolega Brutal, w ogóle witajcie, Ancymona, jestem Mati i myślę, że ten film albo będzie na zwiastunie, albo kiedyś zrobię jeszcze jedną wersję tego zwiastuna, ale jest pewna bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o mój kanał. Jeśli zależy Ci na tym, żeby ten kanał dalej dobrze prosperował, to, to wysłuchaj mnie do końca, filmik nie będzie miał dziesięć minut, tak jak moje standardowe filmy. Ostatnimi czasy jakby nie chcę narzekać w tym filmie na mm, demonetyzację, na, na ucinanie zasięgów, ale ostatnimi czasy, ostatnio, ostatnimi czasy ostatnio, coraz bardziej tak to wszystko wygląda. E, żeby zarobić na filmie, już nie wystarczy robić kopii, kopii, kopii filmów, tylko trzeba robić jeszcze jeden myk, o którym nie bardzo mogę mówić, ale trzeba się <laughs> naprawdę starać, żeby YouTube sprawdził twój film, żebyś mógł cokolwiek na nim zarobić. To jest pierwsza sprawa, ale o tych pieniążkach nie będę wam mówił, tak jak wspomniałem przed chwilką. E, YouTube bardzo ucina zasięgi i rozumiem, że jest coś takiego jak znudzenie contentem, że oglądamy pewnego youtubera do pewnego momentu, później jakby jesteśmy znudzeni jego twarzą. To jest absolutnie normalna rzecz. Ja na przykład uwielbiam PewDiePie'a i mam takie okresy, że miesiąc go oglądam, miesiąc go nie oglądam. Później znowu z dwa miesiące oglądam, później ze trzy miesiące nie oglądam. To jakby codziennie nie mógłbym go oglądać tak ciągle, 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 bo by mi się to znudziło i jak najbardziej jestem w stanie zrozumieć znudzenie tym contentem. Jednak YouTube zauważyłem i nawet sprawdziłem to, bo, bo to nie jest tak, że o, jestem biedny, filmy mi się nie wyświetlają i tak dalej. Tylko nie tylko u mnie, ale u większości youtuberów w ogóle filmy nie pojawiały się w tak zwanym subboxie. Eee, I zrobiłem ankietę na trzech różnych, w trzech różnych miejscach, na Instastory, na karcie społeczność na YouTubie oraz na grupie Ancymony Matiego i okazało się, że około trzech czwartych osób, trzy czwarte osób nie dostaje jakichkolwiek powiadomień o moich filmach i poza tym, że nie dostajecie powiadomień o moich filmach, to mm, te filmy nawet się nie wyświetlają później. Że wiecie, że e, na przykład wchodzicie w subskrypcję i mojego filmu nie ma. Żeby obejrzeć mój film, żeby mój film się wam wyświetlił, musicie wejść dopiero na mój kanał. Więc e, może swego rodzaju test, ale zostaw lajka. Nie dlatego, żeby ten film się rozrósł, tylko dlatego, żeby moi widzowie albo osoby, które wcześniej mnie oglądały, mogły dotrzeć do tego filmu. Żeby mogły zobaczyć w ogóle, że coś takiego się pojawiło. Także zostaw, zostaw lajka, napisz komentarz, zas- znaczy może nie spamujmy, ale jeśli chcesz zrobić ze mną ten test, jeśli chcesz, żeby spróbować chociaż pobudzić te statystyki niektóre, to będzie mi bardzo miło, bo okej, niektóre filmy naprawdę się fajnie przyjmują, ale zupełnie inne nawet się nie wyświetlają i nie mają nawet szansy, żeby ktoś się zobaczył. I to jest mega przykre, więc zostaw lajka, zostaw komentarz, od jak dawno mnie oglądasz, albo za co lubisz mnie oglądać, albo cokolwiek, albo napisz, jak ci minął dzień, nie? I Zostaw dzwoneczek, bo ten film jest skierowany do moich widzów, więc nie będę mówił subskrybuj, tylko zostaw dzwoneczek. Jest to bardzo ważne, ponieważ być może jest szansa, że wtedy będziesz otrzymywał powiadomienia. I pamiętaj, że jak klikniesz dzwoneczek, to kliknij jeszcze raz ten dzwoneczek, żeby zaznaczyć, żeby przychodziło ci każde powiadomienie. Bo YouTube od pewnego czasu wprowadził dzwoneczki, które nic nie dają, później w tych dzwoneczkach wprowadził jeszcze coś takiego jak nigdy, od czasu do czasu i zawsze powiadamiaj. Więc to jest też ważne. Nie mam pojęcia, czy, czy ten materiał może usunę za jakiś czas, ale zróbmy wspólnie ten test. Jeśli jesteś moim widzem, tak jak brzmi tytuł, dzięki, że, że obejrzałeś, dzięki, że razem ze mną przetestujesz to i dzięki, że, że jesteś. Nie mam pojęcia, kiedy to oglądacie, także może jeszcze wesołych świąt, albo już śmigusa dyngusa, albo po prostu miłego dzionka. Pamiętajcie o co złego to dnia, trzymajcie się, cześć i bardzo przepraszam, że ten film nie jest edytowany. Nie chcę absolutnie brzmieć jak <laughs> Mateusz Chmielarek ze swoimi filmami e, o tym, jak zerwał z dziewczyną i te, i te wiecie, wyłączanie kamery i tak dalej, ale w tym momencie absolutnie zupełnie nie mam komputera, nie mam jak tego zrobić, więc mam nadzieję, liczę na waszą wyrozumiałość. Dziękuję, kocham was, four twenty Blaze It, cztery dwadzieścia, bye.